Możesz się trochę pośpieszyć? Teraz twój ruch.
No już, chwila, rybciu. Spokojnie. Uuu, okazuje się, że jesteś dość trudnym przeciwnikiem.
Jejku, coś ci się poprzestawiało, Zander.
Mówiłem ci już. Teraz macie mówić do mnie Toxzon!
Tutaj nim nie jesteś. Od czasu, kiedy Max Steel cię zapuszkował.
Ach, Max Steel. Ile bym dał, żeby się na nim zemścić.
Będziesz miał swoją zemstę, jak tylko się stąd wydostaniemy. Jak długo jeszcze musimy tu siedzieć?
Mm, zobaczmy. dwieście dziewięćdziesiąt siedem lat, osiem miesięcy, dwanaście dni i czterdzieści dwie minuty. I to przy dobrym sprawowaniu.
A to nie jest nasza mocna strona.
Właśnie. Dlatego mam inny pomysł, jak się stąd wydostać. Zrobimy jak w szachach, w których cierpliwie czeka się na dobry moment i wykorzystuje się nieuwagę wroga do ataku. Cóż, dokładnie tak samo jest w życiu.
Czekaj, czy to oznacza, że wreszcie jesteś gotów na swój ruch?
Nie! Tym durnym strażnikom wydaje się, że jeśli wyciągnęli z mojego pancerza toksyczne chemikalia, to pozbawią mnie moich mocy. Ale...
Ale?
Ale nie zdają sobie sprawy, że moje toksyczne moce gromadzą się we krwi, która płynie w moich żyłach. Codziennie powoli odbudowywałem swoją toksyczną siłę. A teraz...
Słucham?
Teraz mam jej wystarczająco dużo. Wreszcie nadeszła pora, żeby ją wykorzystać.
Hej, co tam się wyprawia?